Sprzedaż to umiejętność. I teraz to jest pierwszy problematyczny, pierwsze problematyczne założenie, które utrudnia wam całą drogę związaną z jakąkolwiek edukacją na temat sprzedaży. Ponieważ sprzedaż nie jest umiejętnością, sprzedaż jest zbiorem umiejętności. Wytłumaczę to może na takim przykładzie. Weźmy sobie bardzo popularny sport ostatnich czasów. Jeżeli ktoś zajmuje się triatlonem, to tak naprawdę nie uczy się triatlonu i nie będzie wykonywał tej czynności, tylko po prostu musi nauczyć się biegać i stać się trochę lepszy w bieganiu, musi nauczyć się pływać i stać się trochę lepszy w pływaniu, no i finalnie musi nauczyć się jeździć na rowerze tak, żeby po prostu ten rower go nie zabił i żeby dojechał do mety. I później w pewnych określonych okolicznościach łączymy te trzy dyscypliny sportu i wtedy mamy coś, co dzisiaj nazywamy triatlonem, nie? Są jeszcze różne inne na to określenia, ale zostawmy to, że jest to triatlon. I tak samo jest ze sprzedażą. Sprzedaż to jest taka skrzynka narzędziowa. To nie jest jedna umiejętność. To są umiejętności dotyczące komunikacji, to są umiejętności dotyczące dyscypliny, to są umiejętności dotyczące zamykania sprzedaży. Oczywiście w tej komunikacji jest jeszcze wiele innych obszarów, jak umiejętność słuchania, umiejętność zadawania pytań, umiejętność parafrazowania. Moglibyśmy o tym rozmawiać bardzo wiele, ale zmierzam do tego, że tych elementów jest mnóstwo i tak naprawdę czasami wystarczy wyszlifować kilka z nich albo zrozumieć kilka z nich, żeby ogólnie stać się lepszym w sprzedaży, co będzie umiejętnością, która się dosyć przydaje.